Siemaneczko wam, cześć, siema. Z tej strony chiński, polski Chińczyk.
Polski Chińczyk, nie?
I to jest nowy kanał!
Nowy kanał, nowy chiński kanał i w ogóle. To teraz tak, dawaj kamerę na mnie, reklamuję tą wodę.
Dobra.
Tutaj woda z ośmiornicy za jedyne złoty 59 gruzów
Tymbarka!
gruzów Tymbarka, bo i ta ośmiornica w ogóle, siki ośmiornicy w tej butelce, polecam kupić, naprawdę świetna rzecz. Można pić.
Z napisem Y.
Wcale że nie, woda to nie gazowana.
<laughs> No.
Woda nie gazowana.
No, spróbuj się nie naśmiać.
Tutaj jest właśnie błąd w napisie, powinno być siki nie gazowane.
<laughs> Bo tam nasikali.
Ha, ha, ha.
Nasikali.
No nasikali, ośmiornica.
I to jest mój pierwszy film na kanale.
Pekińczyk!
<laughs> Nie będzie tylko polski Chińczyk.
Dobra, będę to nazywał Pekińczyk, bo fajna nazwa i w ogóle.
No, Michał, potem masz chwilę kamerę i zrobisz cięcie?
Dobra, cięcie.
Bo ja zaraz będę gdzieś iść. To jest cięcie, nie, to jest cięcie. Cześć, po małej przerwie. Oto mój stary rower.
No stary, nie?
<laughs>
Ja ci dam nie ma.
Nie ma.
Nie ma?
Słaby ma.
No ale ma!
No. Dalej przód leciał. I to co by jeszcze zreklamować? Moją torbę.
Właśnie, torba Bartosza Kwickerta. Można ją kupić za
8 tysięcy,
Nie, cicho! 100 mililitrów kamieni z wody. Oczywiście muszą być suche, ale mokre, mokro suche. Najlepiej jakby były z morza, do którego dużo ludzi sika, ponieważ no reklama sików.
O, woda wyleciała.
Tak, super. Zarąbista sikowa woda.
O, co tu jedzie? Kogo tu ja widzę? A, tu jedzie Władimir.
Włodzimierz jedzie!
No, Władimir jedzie rozpędzony.
Włodzimierz rozbujany.
No. I lecimy.
Lecimy z czym?
Samolotem.
Tutaj nie ma samolotu.
Jak nie ma samolotu, bo ja widzę, że tam gdzieś leci.
Aha, tam.
Ej, czekaj, Bartek! Białe owce latające!
Ej, kurde,
No zobacz, no, owce latające tam są!
a to nie są barany?
A nie, dobra, to są chmury, dobra, to są chmury.
Ej, a mi się to coś kojarzy ze świnią.
Chmura ze świnią?
Tak, chmura ze świnią, ale świnia nie ma nóg ani ogona.
Mi się chmury zawsze kojarzyły z latającymi owcami. Czyli od wczoraj.
A mi od dzisiaj.
Mhm. Okay.
Drrrr. Kupuję, zakładam.
I będzie quad vlog.
No.
A może Chińczyk na kładzie, o.
O. Polski Chińczyk jeździ kładem. A ten, co do nazwy, to ten będzie się nazywać Chiński Vlog Myślnik.
Jeszcze lepiej.
Chińszczyzna to jest to. Śmieszna nazwa.
No dobra, ale skoro chińszczyzna to jest to, no to chińszczyzny nie ma tutaj, nie?
No jest, lepiej zupy chińskie.
No a dobra, w sklepie jest, a jak sklep jest tam, a my jesteśmy tu,
No, masz rację.
no właśnie, a sklep jest tam, a my jesteśmy tu, a sklep tam, a my tu, i sklep tam, a my tu, to będziemy musieli się wracać po tą chińszczyznę. Ale ciekawe, czy w tamtym sklepie chińszczyznę mają.
To myślę, że ja pojadę do supermarketu.
Markerów, dobra. Dobra, to jedź rowerem do markera, kup markery i w ogóle.
Hamuję. Dobra, to na dzisiejszym Chińczyk vlog myślnik.
Chińszczyzna to jest to?
To dzisiaj kończymy już.
Okej.
Dobra, siema.
Okay.